Dzień dobry, nazywam się Wioletta Piasecka, jestem autorką książek. Jestem również szczęśliwą stypendystką stypendium Ministra Kultury w szerokim projekcie Kultura w sieci. Przez trzy miesiące będę opowiadała Państwu ciekawostki o moich bohaterach. O właściwie o bohaterach, o których napisałam biografię. Będą to Karol Wojtyła, zanim został papieżem, Hans Christian Andersen, jego dzieciństwo i młodość, Ignacy Jan Paderewski i największe jego marzenia i to, co zrobił dla kraju, oraz mniej znana osoba, Faustynka Morzycka. Faustynka rzeczywiście jest mało znaną postacią, ale jest pierwowzorem bohaterki noweli Stefana Żeromskiego pod tytułem Siłaczka. Mam nadzieję, że dzięki mojej książce, właśnie pod tytułem Faustynka, trafi do serc i do pamięci młodych czytelników. Tym bardziej, że Faustynka stała się numerem jeden na liście bestsellerów największej w Polsce księgarni wysyłkowej Bonito kropka p l właśnie w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku. Oczywiście bardzo mnie to cieszy. Mam nadzieję, że książka trafi do szerszej publi-, do jeszcze szerszej publiczności. A ja dzisiaj przedstawię drugi odcinek, e, z całego cyklu dwudziestu filmów pod tytułem Najlepszy przyjaciel. Karol Wojtyła przyjaciół miał bardzo, bardzo dużo, a właściwie tworzyli bardzo zgraną paczkę. Eugeniusz Mróz był jego wielkim przyjacielem. Jurek Kluger również. Adam Pukło również i wielu, wielu innych. Nawet jeśli już mówię o przyjaciołach, to y, pamiętacie Państwo słynne kremówki papieskie? Papież y, mówił, że kiedy zdał maturę, szczęśliwie <laughs> wszyscy razem wybrali się na kremówki. Wokół tych kremówek narosło tyle legend, a to dlatego, że papież użył takich słów. Powiedział, po zdanej maturze poszliśmy na kremówki, że też myśmy to wszystko przeżyli. Wiecie dlaczego to przeżyli? Bo był taki zakład. Posłuchajcie, co to był za zakład i o co tam chodziło. Wiecie co, chłopaki? Przerwał Wiluś Mosorski. Trzeba uczcić tę naszą maturę. Jak? Masz jakiś pomysł? Ożywił się Gienek. Mam! Wiluś uśmiechnął się tajemniczo. Idziemy na kremówki! Wykrzyknął. Pie! Też mi pomysł. Adaś wzruszył ramionami. Zawsze chodzimy na kremówki. Ale dziś będzie inaczej. Kto zje najmniej, ten płaci za wszystkich. Zgoda! Krzyknął Jurek Kluger. Wygrywa ten, kto zje najwięcej.
Ale chłopaki, dziś inaczej. Jemy kremówki bez popijania. Nie można wziąć do ust nawet łyczka wody, wrzasnął Wiluś. W eleganckich mundurkach ze srebrnymi guzikami i w śnieżno-białych koszulach pobiegli do cukierni, najlepszej cukierni w całych Wadowicach. Spałaszowali wszystkie kremówki, jakie były. Karol zjadł ich dwanaście i zajął drugie miejsce. A kto zajął pierwsze? Niezwyciężony okazał się Wiluś. Zjadł szesnaście. Ale nie o tych przyjaciołach będę dzisiaj Państwu opowiadać. Karol miał jednego przyjaciela, takiego, który dla niego zrobiłby wszystko. Właściwie dwóch, ale jednego stracił bardzo młodo. A drugi przyjaciel był z nim do dwudziestego pierwszego roku życia. Tak, dobrze myślicie, to był jego tata. Po śmierci żony Karol Wojtyła senior, a właściwie nawet trochę już wcześniej, kiedy nie domagała, zajął się całym gospodarstwem. Prał, sprzątał, gotował, odrabiał lekcje z małym Lolkiem. Yy, wszystko, żeby tylko Lolek nie odczuł tego, że, że brakuje mu mamy i że tak naprawdę został półsierotą. Wszyscy przyjaciele Karola zgodnie we wspomnieniach twierdzą, że nigdy w życiu nie spotkali bardziej serdecznej, bardziej miłej, bardziej wyrozumiałej, bardziej dobrodusznej osoby, jakim był właśnie Karol Wojtyła senior. Zawsze powtarzam, że ze swoim dzieckiem trzeba rozmawiać. Mam nadzieję, że mi się to udało. Bardzo dużo rozmawiałam ze swoim synem. Pozdrawiam cię serdecznie, Sebastian. <laughs> Nie, nie Sebastian. Pozdrawiam cię serdecznie, Sebuś. Sebastian <laughs> to było najgorsze słowo, jakie powiedziałam do syna <laughs> w czasie zdenerwowania. Gdy mówiłam do mojego syna Sebastian, to znaczy, że Sebek coś naprawdę przeskrobał i chciałam przeprowadzić z nim poważną rozmowę. Mąż się śmieje z naszych poważnych rozmów, bo byłam zdenerwowana i często mówiłam, gdy przyjdzie Sebastian, muszę z nim porozmawiać. Ja mu naprawdę powiem, co o tym myślę. I przychodził mój syn i ja wtedy mówiłam, Sebastian, musimy porozmawiać. Tak nie powinno się robić. I to była nasza cała rozmowa. Ale proszę sobie wyobrazić, że kiedy już użyłam tych słów, Sebastian, tak nie powinno się robić, <laughs> to było dla Sebastiana straszne. Mój syn jako dorosły człowiek <laughs> mówi, że wolałby czasami dostać lanie, ale myślę, że nie, że nie wie, co to znaczy i dlatego tak mówi. Wracając do tematu, Karol Wojtyła senior również postawił na rozmowę. Na Karola Wojtyłę seniora koledzy mówili kapitan. I ja dzisiaj Wam opowiem o panu kapitanie. Wszyscy ludzie i przyjaciele Karola, i mieszkańcy Wadowic, starsi, niektórzy już nie żyją, we swoich W swoich wspomnieniach opowiadają, że nie było bardziej kulturalnej, bardziej życzliwej, bardziej dobrodusznej, bardziej wyrozumiałej, bardziej uśmiechniętej osoby w Wadowicach niż Karol Wojtyła senior. Na pewno chciał od syna, żeby był wspaniałym, dobrym, mądrym, wartościowym człowiekiem. Myślę, że wiele z nim rozmawiał, na pewno. Myślę, że wiele mu tłumaczył, ale jeszcze więcej pokazywał na własnym przykładzie. Razem z żoną Emilią byli ludźmi wierzącymi. Nie namawiał syna do wiary, nie namawiał syna, by chodził do kościoła. Po prostu sam do tego kościoła chodził. A Lolek to widział. Lolek widział, że tata się modli. Lolek widział, że po śmierci mamy tata modli się jeszcze więcej. Był nawet taki smutny okres, że Karol Wojtyła zamknął salon, w którym zmarła Emilia Wojtyła i bardzo rzadko do niego wchodzili. Mieli mieszkanie dosyć spore, to była kuchnia, przejściowy pokój, w którym obaj spali, i syn, i ojciec, i salon. Ale po śmierci Emilii ten salon zamknęli i tata wchodził się tylko ukradkiem modlić. I wchodził jeszcze e, w innych przypadkach, a mianowicie Karol Wojtyła senior podzielał wszystkie pasje syna. Namawiał go, do, a właściwie nie namawiał go do sportu, bo sam z nim ten sport uprawiał. Yy, chodzili na bardzo długie spacery. Co sobota chodzili na piesze wędrówki daleko do Kalwarii Zebrzydowskiej, na takie pielgrzymki we dwójkę, a wcześniej jeszcze z Edmundem. A zdarzało się, że kilka razy jeszcze, jak mama była zdrowa, również chodzili we czwórkę. Ale po śmierci mamy, gdy ten salon był zamknięty, a nad Skawą nie można było grać, bo padał deszcz, to był ten jedyny przypadek, gdzie otwierano tę świątynię. I wyobraźcie sobie, że Karol Wojtyła senior, który miał tak wielki sentyment do tego salonu, pozwalał synowi, a nie tylko pozwalał, grał z nim tam w piłkę. Jak bardzo pragnął, żeby jego syn był wesoły, jak bardzo pragnął, przecież na pewno cierpiał. Jak bardzo pragnął, żeby jego dziecko było szczęśliwe, że wpuszczał go do tej świątyni, do której tylko wchodził się modlić. Podzielał wszystkie pasje syna po śmierci Edmunda, kiedy trudno było wyrwać Karola ze smutku. Karol śmierć brata przeżył tragicznie, jeszcze gorzej niż śmierć mamy, bo był starszy i bardziej świadomy. I tata, żeby wyrwać go z tego otępienia, z tego smutku, za wszystkie pieniądze, jakie mieli i jeszcze za kredyt, Kupił synowi narty, żeby razem szusować po górskich zboczach, żeby zjeżdżać na tych nartach. Było to z jego strony wielkie poświęcenie, tym bardziej, że sobie również musiał kupić narty, już oczywiście nie tak ekskluzywne, <laughs> w naszym języku dzisiejszym powiedzielibyśmy nie tak wypasione jak dla syna, ale chciał, żeby zjeżdżali i żeby te wędrówki górskie, narciarskie odbywali wspólnie. Ale tata zrobił coś więcej. Nie każdego z nas stać by było na tak wielkie poświęcenie. Słuchajcie, pewnego dnia, tuż po zdanej maturze, Karol przyszedł do domu szczęśliwy po tych właśnie wspaniałych kremówkach, po których uczcili e, z kolegami zdaną maturę. Przyszedł do domu i wtedy usłyszał od taty. Posłuchajcie. Gdy Lolek wbiegł do domu, złapał dzbanek gorzkiej herbaty i wypił do dna. To właśnie po tych kremówkach. Dopiero wtedy rzucił się ojcu w ramiona i opowiedział o zdanej maturze. Wiedziałem, synu, że zdasz śpiewająco. Gratuluję, Lolusiu. Usiądź, chcę ci coś powiedzieć. Tak, tatku? Lolek spoważniał w jednej chwili. Synku, przemyślałem wszystko. Mam bardzo małą emeryturę i nie będzie mnie stać na opłacenie czynszu w Wadowicach i wszystkich opłat w Krakowie. Trudno, tatku. Nie martw się tym. Nie muszę studiować, uśmiechnął się Lolek. Nie chciał pokazać, jak bardzo jest mu przykro. Studia na Uniwersytecie Jagiellońskim były bowiem jego największym marzeniem. Musisz studiować! Byłoby to zmarnowaniem talentu, jakim obdarował cię Pan Bóg, oburzył się pan Wojtyła. Ponieważ nie stać nas na opłacenie dwóch mieszkań, razem z tobą przeprowadzę się do Krakowa. Co to za różnica, czy tu wynajmujemy mieszkanie, czy tam, prawda? Wzruszył ramionami. Ależ, ależ tatku, naprawdę chcesz to dla mnie zrobić? Jaki byłby ze mnie ojciec, gdybym mógł postąpić inaczej? Pan Bóg by mi tego nie wybaczył. Zostaniesz wielkim człowiekiem. Tak mówiła twoja mama i ja też tak czuję. Dziękuję, tatusiu. Odwdzięczę ci się za to poświęcenie. Lolek ukląkł przed ojcem i złożył mu głowę na kolanach. Bądź zawsze dobrym i uczciwym człowiekiem, synu, tak jak do tej pory. Cóż to za poświęcenie? Kogo z nas byłoby na to stać, żebyśmy porzucili wszystko, co nam znajome i w późnym wieku przenieśli się do Krakowa? Przecież wiadomo, że w Wadowicach owszem wynajmowali mieszkanie, ale proszę sobie wyobrazić ceny w Wadowicach, a ceny wynajmu mieszkań w Krakowie. Zamieszkali w starej suterenie, w piwnicy, z bardzo malutkimi oknami. Remont trwał aż do listopada. Mieszkali w zimie. Na dodatek Karol Wojtyła senior zrobił dla syna coś jeszcze.
Powiedział, że Karol na czas remontu ma sobie nie zaprzątać głowy naprawą pieca czy, czy właśnie remontem, tylko ma zamieszkać na stacji w akademiku. I Karol mieszkał przez niecałe dwa miesiące w akademiku, a przecież to było też kosztowne. Koledzy go wyciągali, pukali bez przerwy do jego pokoju, przeszkadzali i Karol tylko mówił nie przeszkadzać, nie przeszkadzać, nie przeszkadzać, aż koledzy któregoś dnia napisali na drzwiach jego pokoju prorocze słowa. <laughs> No, wywiesili kartkę i na tej kartce było napisane: uwaga, nie przeszkadzać, tu mieszka Karol Wojtyła, przyszły święty. Karol Wojtyła senior wierzył w talent syna, wierzył w to, że syn będzie wielkim człowiekiem i wierzył w to, że każde dziecko zadbane przez rodziców, e, zainwestowane, bo proszę mi wierzyć, że sama pasja nie wystarczy, żeby rozwinąć swój talent, naprawdę rodzice muszą wspierać. Jest tak zresztą do dzisiaj. E, Karol tworzył poezję, a tata nosił wiersze Karola na konkursy literackie. Niestety, Karol nie wygrał żadnego konkursu literackiego i dzisiaj się zachwycamy jego poezją, ale sam Karol, kiedy został już papieżem, często mówił, że ach, proszę Państwa, gdybym nie został papieżem, moja poezja pewnie by została nieodkryta. Być może coś w tym jest. Karol Wojtyła senior podzielał wszystkie pasje syna, oczywiście tę związaną z teatrem również. A w czasie wojny y, pasja do teatru, do krzewienia polskiej kultury, do nauki, do polskiego słowa groziła śmiercią lub zsyłką do obozu koncentracyjnego, a na pewno prześladowaniami. Zatem to, że Karol Wojtyła senior nie opuścił żadnego przedstawienia, właściwie tylko jedno, tuż przed śmiercią, no to naprawdę wielki wyczyn. Narażanie się co drugi, co trzeci dzień, żeby uczestniczyć w przedstawieniach teatralnych syna. No. Lolek kochał swojego tatę. I przyszedł czas, kiedy mógł się panu kapitanowi za wszystkie dobre rzeczy odwdzięczyć. Kiedy wybuchła wojna i wojsko polskie opuściło miasto, zaczęły się naloty na Kraków. Ludność cywilna bardzo się przestraszyła. Karol Wojtyła senior przestraszył się o swojego syna. Posłuchajcie. Sytuacja w mieście z minuty na minutę stawała się coraz gorsza. Samoloty krążące nad miastem przerażały mieszkańców. Władze Krakowa ewakuowały się, pozostawiając ludność Krakowa ich własnemu losowi. Wojsko polskie, nie chcąc narażać Krakowa na bombardowanie, również opuściło miasto. Uciekał kto tylko mógł. Synu, jak dobrze, że wróciłeś. Tak się martwiłem o ciebie. Spakowałem najpotrzebniejsze rzeczy. Musimy uciekać. Wszyscy uciekają. Pan Wojtyła próbował zachować spokój, ale nie potrafił ukryć drżących dłoni. Od rana słychać ryk spadających bomb. Dom trzęsie się w posadach. Tatku, a dokąd ty chcesz uciekać?
Wszystko jedno, byle dalej stąd. Straciłem jednego syna, nie chcę stracić drugiego. Ciebie pierwszego zabiorą do wojska, na pewną śmierć. Musimy uciekać, synu, powtarzał. O nic cię nigdy tak nie prosiłem, jak o to, byś razem ze mną opuścił to miasto. Błagam cię, synu. Dobrze, już dobrze, tatku. Lolek przytulił ojca. Rankiem ruszymy. Ubrani w ciepłą odzież, z plecakami pełnymi najpotrzebniejszych rzeczy, wyruszyli na wschód. Drogą zmierzały spanikowane tłumy ludzi. Niektórzy szli pieszo, a co szczęśliwsi jechali na furmankach, wioząc cały swój dobytek. Zmierzali w nieznane. Jednak samoloty wroga dopadły ich i tutaj. Co jakiś czas spadały bomby, raniąc i zabijając tułaczy. Po kilku dniach, które wydawały się wiecznością, pan Wojtyła zasłabł. Synu, zostaw mnie tutaj, a ty sam uciekaj, błagam cię, synku. Pan Karol położył się w przydrożnym rowie. Ja już nie dam rady iść, ale ty uciekaj, uciekaj, Lolusiu. Nie, nie, tatku, nie zostawię cię tutaj na pewną śmierć. Lolek wyciągnął z plecaka resztki wody i podał ojcu do ust, ale pan Karol nie upił ani kropli. Musisz uciekać, synku, inaczej zginiesz. Tatku, wracajmy do Krakowa. Nie, nie, ja nie dam rady, ja już nie mam siły. Popatrzył ostatkiem sił na syna i stracił przytomność. Lolek odłożył plecak, zwilżył ojcu usta, ostrożnie ułożył go sobie na ramieniu i wolno ruszyli w powrotną drogę. Do Krakowa mieli sto osiemdziesiąt kilometrów pieszej wędrówki. Spali w opuszczonych starych szopach, jedli chleb od gościnnych gospodarzy albo owoce z przydrożnych sadów. Lolek nie zostawił taty i od tego czasu wzajemnie się sobą opiekowali, a właściwie Lolek opiekował się tatą aż do tamtego dnia. Któregoś razu z fabryki z kamieniołomów i zastał tatę siedzącego w fotelu nad szklanką niedopitej herbaty z wierszami Norwida w dłoni. Było nienapalone. Lolek chciał zagrzać tacie obiad, który sąsiadka ugotowała, ale tata zasnął na zawsze. Lolek stracił najbliższego przyjaciela, pana kapitana i ostatnią osobę z rodziny. Miał dwadzieścia jeden lat, został całkowitą sierotą. Jak to się stało, że zachował taką pogodę ducha? Jak to się stało, że zachował taki optymizm? Wiecznie żartował, jak będziecie kiedyś narzekać, że jest źle, albo ja też mam taką tendencję, to pamiętajcie, że tamte pokolenie przeszło tak wiele, żebyśmy my teraz mogli żyć w tak dobrych czasach. Za kilka dni, za dwa, trzy, następny odcinek Pewnego dnia w Wadowicach.